Dzień dobry moi kochani, ja jestem Via i mam dziś dla Was film dotyczący tego, jak szybciej wytrenować konia w Star Stable, więc jeśli jesteście ciekawi, to zapraszam do dalszego oglądania. Film ten podzieliłam na kilka segmentów, bowiem mimo wszystko samo trenowanie konia w, że tak powiem, umiejętny sposób wymaga już pewnej wiedzy o samej grze, a są i będą osoby, które dopiero zaczynają swoją przygodę, dlatego poradnik będzie dosłownie rozłożony na części pierwsze. Możecie również skorzystać z rozdziałów, które umieściłam w filmie, aby dowiedzieć się konkretnych rzeczy, które Was interesują. Poziom w grze naszego wierzchowca możemy nazwać swojego rodzaju doświadczeniem, bo wraz z jego wzrostem możemy zauważyć, iż jest dużo szybszy i łatwiejszy w sterowaniu, co z kolei jest spowodowane nabywaniem punktów w konkretnych umiejętnościach. Są to siła, posłuszeństwo, szybkość, wytrzymałość oraz zwinność. Zależnie od rasy, bo każda rasa ma bonusowe punkty za rasę, umiejętności te są różnie punktowane, ale każdy koń za sam poziom otrzyma łącznie 17 punktów do każdej umiejętności po pełnym wytrenowaniu. Obecnie w grze głównym sposobem trenowania jest wykonywanie wyścigów o przeróżnych postaci, które są rozsiane po całej mapie. Każdy taki wyścig oferuje nam za jego wykonanie pewną ilość punktów doświadczenia, które właśnie go podnoszą. Oprócz samych wyścigów możemy również kupić poziomy u trenerki za Star Coins, co uważam za mało opłacalne, robiąc żółte zadania fabularne albo też podczas eventu, np. świątecznego, gdzie mamy możliwość wymiany przedmiotów na właśnie PD. Tak naprawdę czas jego pełnego wytrenowania jest uzależniony od dwóch czynników. Pierwszym, tak naprawdę jednym, od którego jesteśmy najbardziej uzależnieni, to to, ile mamy odblokowanych wyścigów, bo w momencie, kiedy dopiero zaczynamy swoją przygodę, to tych wyścigów jest naprawdę niewiele, co z kolei przekłada się na jego dłuższe trenowanie. Druga sprawa to systematyczność, bo jeśli nie będziemy robić wyścigów, to koń sam się nie wytrenuje, co myślę, że jest oczywiste. Teraz przedstawiam Wam tabelę, która pokazuje, ile musimy zgromadzić PD na dany poziom konia. Jak możecie zauważyć, aby nasz koń osiągnął poziom 15, potrzebujemy 33 tysięcy PD. Przeprowadziłam również pewne obliczenia i jeśli nie popełniłam żadnego błędu rachunkowego, to w momencie, gdy mamy odblokowane wszystkie dostępne wyścigi w grze, będziemy je robić codziennie, jesteśmy w stanie wytrenować konia w niecałe 2 dni, ponieważ za zrobienie wszystkich wyścigów dostajemy aż 16 825 PD, co daje nam już 11 poziom, a następnego dnia osiągamy 33 650, czyli 650 PD ponadprogramowo. Teraz chciałabym przedstawić Wam kilka rad, które ułatwią Wam i usprawnią trening, a na myśl o następnym koniu do treningu nie będziecie ponownie trząść się ze strachu, tylko będzie to dla Was miło spędzony czas.
Pierwsze, na co powinniście zwrócić uwagę, to sprzęt, który macie nałożony zarówno na konia, jak i postać. W tym miejscu polecam skupić się na szybkości, bo to ona właśnie definiuje, jak szybko będziemy poruszać się po wyścigowej trasie. Dodatkowo zadbajcie o to, aby wasz wierzchołek zawsze był w pełni zadowolony. To również usprawni wam trening. Pamiętajcie, że samo granie w nasze koniki ma nie być czymś za karę, tylko dla przyjemności. Trenujcie w momencie, kiedy wiecie, że nic was nie będzie rozpraszać, czyli wykonajcie wszystkie swoje obowiązki, jesteście najedzeni, napici i jesteście w pozytywnym nastroju, bo w innym wypadku zawsze to nieszczęsne trenowanie będzie wam się kojarzyło ze wszystkim, co najgorsze. Tak, w tym momencie nie żartuję. Sama nie potrafię trenować na sucho, bez niczego, co mi gra w tle. Polecam wam włączyć sobie wasz ulubiony serial, chociażby na telefonie, jeśli nie macie drugiego monitora, youtubera, którego lubicie, podcasty, możecie też włączyć swojego ulubionego wykonawcę, albo też skorzystać z gotowych playlist skierowanych stricte do graczy Star Stable. Na moim kanale również znajdziecie 3 takowe playlisty, więc opcji jest naprawdę wiele. A kto wie, może nadrobicie filmy, na które nigdy nie było czasu? Czas najszybciej upływa w dobrym towarzystwie, chyba każdy to wie. Więc dlaczego by nie wykorzystać tego stwierdzenia do wspólnego treningu? Połączcie się na Skype'ie, Discordzie, Messengerze, TeamSpeaku. Trening upłynie wam bardzo szybko, a wy zdążycie się pośmiać na przeróżne tematy. W końcu sami stwierdzicie, że tego czasu na rozmowę aż wam zabrakło. W opisie filmu zamieszczam wam link do trasy, z której ja sama korzystam, robiąc wszystkie wyścigi. Jest również wersja z wyścigami, która zawiera same wyścigi dające powyżej 200 punktów doświadczenia, dające łącznie 6250 PD. Więc dla każdego coś dobrego. Możecie również korzystać z innych tras dostępnych w internecie lub też układać je sami. Jak wam wygodnie. I to tyle, kochani, ode mnie. Mam wielką nadzieję, że ten poradnik ułatwi wam choć w niewielkim stopniu trening konia i następnym razem, gdy będziecie się za to zabierać, przypomnijcie je sobie i na luzie objedziecie całą mapę. A jeśli macie sugestie, jaki kolejny poradnik mogłabym nagrać, to piszcie śmiało w komentarzach. W miarę możliwości każdą prośbę postaram się spełnić. Także w tym miejscu się z wami żegnam i do usłyszenia w kolejnych odcinkach. Cześć i pa pa!